Atak na nasz kraj musiałby nastąpić z terenu i Białorusi, i Ukrainy. Rosyjska armia zaś musiałaby być w pełni rozwinięta do przeszło półtora miliona żołnierzy, z czego możliwe do użycia byłyby i tak zapewne jakieś osiemset tysięcy. Dysponować ponad trzema tysiącami pięćset czołgów na kierunku polskim oraz przerzucić do nas jakieś osiemdziesiąt procent dużych związków taktycznych z założeniem, że jednostki wystawiane w dalszych kategoriach mobilizacyjnych osłaniają kierunki drugorzędne dla Kremla. Znów, tak długo jak istnieje niezależna od Rosji Ukraina, to jest nierealne. W świetle obecnych strat rosyjskich sił zbrojnych do dwa tysiące trzydziestego roku nierealne w dwójnasób. Mobilizacja i wykorzystanie armii białoruskiej podniosłoby owe siły do poziomu maksymalnie około miliona żołnierzy i czterech tysięcy stu czołgów. Załóżmy jednak, że Rosjanie zwariowali i wybrali pełnoskalową wojnę konwencjonalną wobec Polski. Mimo nieopanowania Ukrainy i przy świadomości, że NATO udzieli nam wsparcia choćby częściowego. Celem tego konfliktu byłoby zajęcie Polski do linii Wisły i Sanu i ustanowienie czegoś na kształt dawnego N R D, mającego stanowić dodatkowy bufor przed NATO lub argument, który w drodze negocjacji zapewniłby pełną finlandyzację Polski i jej neutralizację w ramach zjednoczenia krajów opuszczających sojusz. Polski właśnie i Bałtyków. Co by się wtedy wydarzyło? Załóżmy najgorszy scenariusz. Z jakichś przyczyn NATO zaspało, a część krajów paktów wyłamała się ze swoich zobowiązań sojuszniczych. Zatem wsparcie zostałoby nam udzielone w znacznie mniejszym zakresie i na raty. Najpierw to, co jest łatwe do przerzutu: lotnictwo, marynarka, siły lekkie lub już stacjonujące w Polsce. Dwie ciężkie brygady Amerykanów. A na pozostałe siły trzeba by poczekać jakieś sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt dni, od dwóch do trzech miesięcy. Na początku zatem Polski broniłoby siedem brygad lekkich krajów NATO, aeromobilnych, dwie ciężkie armii Stanów Zjednoczonych, jedna ciężka brytyjska, potężny komponent wojsk specjalnych, siły morskie i powietrzne paktu. Faktycznie liczący minimum około czterysta osiemdziesiąt samolotów myśliwsko-bojowych, to jest trzydzieści eskadr, trzydzieści dużych okrętów i polskie siły zbrojne. Wydzielony komponent NATO miałby w wariancie minimum jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Do tego nasze wojsko mogłoby liczyć na własne czołgi i te od U S A oraz Wielkiej Brytanii już znajdujące się na terenie naszego kraju. Łącznie jakieś tysiąc sztuk. Przy takim mocno niekorzystnym pod względem czasu reakcji NATO scenariuszu mówimy zatem o przewadze Rosjan w żołnierzach rzędu trzy do jednego i w czołgach cztery do jednego.
Celem naszego wschodniego sąsiada byłoby uderzenie na osi Grodno, Białystok, Warszawa, Płock oraz Brześć, Siedlce, Warszawa i pomocnicze uderzenie na Lublin z tego kierunku. Okrążenie stolicy i izolacja pola walki na linii Wisły. Pomocnicze uderzenie zostałoby wyprowadzone z terenu Kaliningradu na osi Elbląg-Grudziądz. Operacja miałaby charakter kombinowany, z użyciem czołówek wojsk powietrzno-desantowych oraz działań rajdowych wojsk pancernych. Natomiast całość ugrupowania rosyjskiego frontu miałaby trzy rzuty z odwodem. Ośrodki miejskie, takie jak Białystok, Ostrów, Siedlce, Lublin, zostałyby ominięte przez czołówki pierwszego rzutu, prowadzące działania rajdowe, a następnie zablokowane przez siły drugiego rzutu i zdobywane przez trzeci rzut wojsk. Walka toczyłaby się o prawobrzeżną Warszawę, potem miałyby miejsce próby sforsowania stolicy koło Czerwieńska, Płocka na północy i Kalwarii na południu, a następnie odizolowania jej lewobrzeżnej części, okrążenie lub może zdobywanie. Przesmyk Suwalski oraz Mazury, jako teren trudny do zdobycia i łatwy do obrony, Rosjanie by zapewne pominęli w natarciu, chyba że siły NATO opuściłyby je, żeby nie wpaść w okrążenie. Kluczowa dla powodzenia działań rosyjskich byłaby izolacja pola walki na linii Wisły oraz wybuch paniki w stolicy i zdobycie jej prawobrzeżnej części prawie z marszu. NATO, nawet w wariancie przerzucenia sił dopiero w chwili wybuchu konfliktu, a nie przed, a także wyłamania się niektórych krajów z paktu, a więc w wariancie naprawdę nieprawdopodobnym, i tak nie dałoby się zaskoczyć. Przypomnijmy, przygotowania do Wielkiej Wojny naprawdę nie dało się ukryć. Co więcej, Rosjanie nie wywalczyliby przewagi w powietrzu i na morzu, bo zdecydowanie mają NATO. Maksimum rosyjskich sukcesów w tej domenie stanowiłoby odsunięcie lotnictwa sojuszu przez zintegrowaną obronę przeciwlotniczą Rosji na jakiś czas na linię Wisły dla maszyn operujących na pułapie pięciu kilometrów. Czas potrzebny na totalne zniszczenie O P L Rus wyniósłby około dwóch tygodni, ale wsparcie udzielane przez samoloty NATO byłoby dostępne dla walczących przez cały czas albo za pomocą środków stand-off, albo poprzez loty na ekstremalnie niskim pułapie. W efekcie po połowie miesiąca NATO uzyskałoby czyste niebo, co w krótkim czasie spowodowałoby porażkę Rosjan z powodu porażenia ich dowodzenia, łączności, zaopatrzenia i w końcu wojska. Wojna zostałaby wygrana przez dominację lotniczą paktu i pozbawienie Rosjan amunicji, paliwa, żywności oraz zniszczenie ich łączności i dowodzenia. To jednak zajęłoby nieco ponad miesiąc. Do tego czasu można założyć, że siły rosyjskie izolowałyby ośrodki miejskie takie jak Białystok, a w zaznajomieniu z historią Polski mieliby déjà vu z przygotowań do Bitwy Warszawskiej.
Kalkulując potencjał lotniczy i rakietowy na chłodno, można uznać, że ataki na zachodzie Polski będą sporadyczne. Lotnictwo rosyjskie zawalczy o życie w starciu z F dwadzieścia dwa i F trzydzieści pięć, Tajfunami, Rafalami NATO, a ataki rakietowe Rosjan ograniczą się do celów o bardzo wysokiej wartości. Na skutek przebiegu działań wojennych wojska ciężkie NATO, w tym polskie siły zbrojne, będą musiały wycofać się z Suwałk. W innych miastach regionu będzie mieć miejsce obrona uporczywa lżejszych jednostek W O T u, głównie na trasie potencjalnego korytarza do Kaliningradu, Ełk, Augustów, Giżycko. Na szczęście wybijanie korytarza do Królewca na tak trudnym obszarze zostanie uznane przez generalicję rosyjską za bezcelowe. Dowódcy nie będą chcieli marnować cennych sił na wybicie korytarza do eksklawy, skoro gra toczy się o zdobycie stolicy i zajęcie całej północno-wschodniej Polski. Rozdrobnienie sił na taką operację z ich punktu widzenia nie będzie mieć żadnego sensu.